Siema widzowie, dawno się nie widzieliśmy. Dzisiaj nagrywamy sobie pierwszy raz od bardzo dawna odcinek z innej gry niż Steal a Brainrot. Bo mianowicie gramy sobie w Wymieszaj Brainrot. Pierwsze, jak widzę, musimy sobie kupić dwa jajka i mamy je dać tu i tu. O, o widzowie, już się wykluły. Yy, tu i tu. Co będziemy mieli? Tung, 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 sahur, ta, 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 sahur. Dobra. Ballerina cappuccina i tung, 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 sahur. My sobie je zmieszamy, bo ta gra, w tej grze o to chodzi przecież, nie? Dobra widzowie, brainrociki już się znajdują w maszynach. Dyn, dyn, dyn. Ballerina cappuccina, tung, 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 sahur. Dobra. Jak to wygląda? No tak. No, dziwnie bym powiedział. Ale daje to nam dosyć dużo, bardzo nawet bym powiedział dużo kasy. My, kupmy sobie od... O, jakieś złote jajko. To mi się podoba, widzowie. Widzowie, kupiłem też jakieś jajko za tysiąc, bo okazało się, że ten tung, tung, tung cappuccina ballerina daje tyle kasy, nawet sobie nie zdajecie z tego sprawy. Dobra, a my teraz robimy opening. Pierwsze, drugie i trzecie to najlepsze. Mm, dobra, nie jest źle. Teraz ze wszystkiego robimy jedną rzecz. Pierwsza mieszanka. Dyn, dyn, dyn. Co to jest? Jak to wygląda? Druga mieszanka z Boneki Ambalabu i no tego, co przed chwilą zrobiliśmy. I o kurczaki. Widzowie, ogólnie to mam takie wrażenie, o, że tu usunęli nam gangster footera. Widzowie, kupiliśmy sobie jajko. Widzowie, wielki opening. Pierwsza rzecz. Uwaga, uwaga, chwila, na którą wszyscy czekali. Jajko hakera. Uuuu. Uuu. O, brr, brr, patapim, tralala, tralala, brr, brr, pata... Ile to siana zbiera? Brr, brr, patapim, tralalelo, tralala, cappuccino, assassino, liri, li, la, ri, la.
Widzowie, robimy największą mieszankę, to będzie już poczwórne, bo każdy z nich jest, był podwójnie. No, to teraz zniknęło. Jakby to daje dwanaście na sekundę. No to daje aż trzydzieści pięć, no to jakiś scam. Kolejny wielki opening jajek. Widzowie, jak może... O, bananito dolfina. Widzowie, jak nie wiem, czy mo możecie to zauważyć. Oj, nie wiem, czy to widzicie. Może nie, może tak. E, ale ja jestem trochę zmęczony, ponieważ jak to nagrywam, jak możecie zauważyć, jest dziewiętnasta pięć. No i no trochę późno jest już. Oczywiście nie, to nie jest godzina, w której idę spać, tylko no mm, o, wszystkie odcinki nagrywam jakoś, nie wiem, po południu, różnie, a to no. Dobra, teraz widzowie zrobimy <gasps> jajko! Mm, miau, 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 miau. Miau, miau. Widzowie, przed nami kolejna wymia- mieszanina. Dyn, dyn, dyn. Co to jest? Ej, to wygląda trochę jak szympansini bananini. Mi to tak trochę przypomina. Szympansini, bananini, bombombini, gusini, tripi tropi, burbaloni, luri lori. Dobra, widzowie, teraz zrobię taką... O, to jest to jajko największe, to za siedem i pół koła mam. Jajko jakieś, nie wiem, jakieś dziwne, ale jajko. Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące. Dobra, widzowie, jajka nam się wszystkie otwierają. O, ktoś chce wymianę. Nie, nie chcę. Ale jajka się nam wy, wy otwierają. A my sobie w tym... O, jajko już przepadło. My sobie w tym czasie coś jakby zmieszajmy. Jedna tu i druga rzecz tu. Co tu pisze? Kup farmę wodospadów. Co? One day? Coś tam. Nie wiem. I mieszanina tutaj jest takie satysfakcjonujące. Wygląda to trochę jak to. E, czekaj, to, no. Patrz, podobne trochę. A w sumie może dlatego, że to z dwóch było rzeczy. Bananita coś tam. Dobra, ale widzę, że tu już nam się otworzyło i możemy zrobić opening. Yy, cały czas to samo. Ale tutaj tak samo.
No czemu cały czas to? Dobra, widzowie. Najlepszy youtuber yy, według mnie, czyli ja się nie chwalę, jestem najlepszym. Według mnie yy, wpadł na taki mega fajny pomysł, żeby zmieszać to z tym. Te dwa, jeden, yy, bez sensu. Widzowie, kolejne wielkie połączenie. I... U, nogi się w końcu zmieniły. Ej, ona wygląda teraz trochę jak syrena, nie? Takie syrenę, tak, tak syrenę przypomina mi. Nie wiem jak wam, widzowie, ale mi przypomina syrenę. Dobra, teraz połączymy to z tym. Bru, bru, patapim, tralala, tralala. I mieszanka wybuchowa pita ze słomki. Ło, ej, to jest teraz duże, nie? Nie, myślałem, że większe. To daje czterdzieści pięć, nasz najlepszy. Czekaj, a mogę złączyć to teraz z tym? Bo to już ma w sobie to ten, tego samego brainrota. Więc czy mogę? Mogę. Ej, teraz stał się duże bananity coś tam. Ej, ja to osłabiłem. Bez sensu. Widzowie, ta gra jest jak gra w totolotka. Albo coś wymieszacie dobrze, albo nie. I to jest... O, co to za jajko? Stać mnie na nie? Nie, no trochę brakuje. No z siedemdziesięciu tysięcy. <laughs> Widzowie, i się nie chwalę, ale dzisiaj kupiłem zgrzewkę wojanków. O, kolejne to samo jajko. Się nie chwalę, ale jak już mówiłem, mam zgrzewkę wojanków. Jak chcecie jakiś odcinek z wojankami, piszcie w komentarzach. Dobra, ale przejdźmy już do naszej ostatniej mieszaniny. E, na teraz. Dyn, dyn, dyn. Ile to? No, trzydzieści. No mogło być dużo lepiej. No, miałem takiego, który dawał czterdzieści pięć. Dawaj mi to jajko. Dawaj mi to jajko. Widzowie, w międzyczasie dorwałem kolejne jajko. Dobra, już tego śpiewać nie będę. No czemu cały czas... O! Coś mi chce dać. To jest słabe, ale dzięki, ja zaakceptuję. To jest beznadziejne jak nie wiem, ale przyda mi się do wymian. Boże, do tych. No. Cośków.
Najpierw ballerina cappuccina, espresso signora, brr, brr, patapem, tralala, tralala. Znowu też? Dawaj, dawaj. No spoko, mi pasuje. Jakby za darmo to uczciwa cena, nie? Nie chcę nic mówić, ale za darmo to mega uczciwa cena. Łączymy teraz tripitropę z tym czymś. Uuu, zrobiło nam się jajko. Już mieszanina nieważna, teraz liczy się tylko to. Cappuccino, assassino, lere, le, la, la. Widzowie, czemu ja w Steal a Brainrot tak dużo nie śpiewam? Ja tutaj znam każdy brainrot, każdą muzyczkę do niego i do każdego śpiewam muzyczkę z tego. O, jak to wyszło? Ej, to ona ma nogi kraba, jak to tak wygląda. Ile to daje? O Boże! trzynaście tylko. A jak dodam to, to i to. Tun, tun, turu. Aha, to samo. Czekaj, dodam to. Aha, nie, nie mogę. Dobra, to zmieszam bale cappuccino assassino. Liri, li, la, la. Siema, to ty mi, to ty to, co mi wysłałeś. To widz? Chcesz screena? Mo- mogę, możesz zrobić. O, kolejne jaj. A, to jest to średnie, ale otworzymy sobie. Nie wybrzydzamy, tak? Bonekę Ambalabu to ja ją zmieszam z cappuccino assassino. I kolejna wielka mieszanina. Ciekawe, ile to będzie dawać. To daje łącznie na, teraz daje siedemdziesiąt. Mam nadzieję, że się opłaci. siedemdziesiąt, no normalnie. No to tak jak miało być. To jest nasz najlepszy brainrot na razie. Czy ja widzę to, co widzę? Kolejne jajko. Nie, już tego śpiewać nie będę już. Widzowie, już, prze, już przestanę wam niszczyć słuch. Już, już, już przestanę fałszować. Widzowie, czy wam też się tak wydaje, żeby wymieszać te trzy rzeczy ze sobą? Tyn, tyn. Oj, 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 oj. Kamerkę zmniejszyłem. I jak to będzie wyglądać? Czy ja miałem brainrota, który dawał siedemdziesiąt? Mieszałem to z balleriną cappuccino.
I to daje trzydzieści pięć. Czy to jest jakiś scam, widzowie? Czuję się oszukany. Dobra, widzowie, jakoś, jakoś ją w miarę uratowałem. Do czterdziestu pięciu dociągnąłem, wymieszałem z taką, no czymś. E, no i jakoś to jeszcze daje, no czterdzieści pięć nie jest źle. Ale miałem już dużo lepsze brainroty, jeśli chodzi o ile dają. E, więc no, no, tak średnio bym powiedział, tak średnio. U, czy to kolejny wielki opening? Jajko kowali, dawaj mi udin din din dun, a din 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 dun. Dobra, cappuccino assassino też jest git. Wcześniej z czym zmieszałem, nie wiem. Poczekam sobie na to. O, jest już. Daj mi coś fajnego, daj mi tego udin din duna. Daj mi tego udin din dun. Nie! No bo ja tego nie zmieszam. Nie mogę z tym tego zmieszać. Ej, widzowie, nie wiem jak u, u was, jak gracie jeszcze w, w tą grę, jak gracie, to zobaczcie sobie, czy wam z poszczególnych jajek lecą cały czas te same rzeczy, bo ja mam tak, ja tak mam. Dobra, widzowie, to jest ostatnia wielka y, mieszanina w tym kanale, na tym kanale, przynajmniej w tym odcinku. Jak wam się spodobał odcinek, to będziemy z tego więcej nagrywać. Jak stracę tego cappuccino, to się strasznie wkurzę. I co, ile daje? Dobre. Podniosło no o trzy, no. Trochę mało. Ogólnie straciliśmy, ale nie dużo, więc nie jest źle. O, czekajcie. Widzowie, na zakończenie odcinka wezmę sobie tylko to jajko i żegnam. Elo.